Średzioki już przy wejściu witali gości, którzy przyszli na trzydziestolecie zespołu.
Krzysztof Bako Bartkowiak.
Po prezentacji zespołu zaczęło się granie. Dla członków zespołu ten dzień był wyjątkowo ważny.
Wyjątkowy dzień, bo to trzydziestolecie naszego zespołu. Sami się zastanawiamy, jak to wszystko minęło szybko, ale no, wiele koncertów, wiele działań, pomysłów. Jedne się kończyły, drugie się rodziły. Kochamy nasze miasto, naszych mieszkańców i to wszystko robiliśmy tu dla Państwa.
Początki kapeli podwórkowej Średzioki sięgają tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku.
Gdy skończyłem grać w orkiestrze reprezentacyjnej Wojsk Lotniczych w Poznaniu, przyszedłem do Środy i szukałem takiego gatunku muzycznego, który tutaj nie funkcjonuje, i po zbadaniu rynku stwierdziłem, że brakuje muzyki biesiadnej, że są w Polsce trzy cztery kapele podwórkowe i jest to taka całkowita nisza na naszym terenie.
Zespół przez lata się rozwijał, zmieniali się jednak członkowie zespołu.
Ludzi było w naszym zespole dosyć dużo. Poodchodzili nie, niektórzy niestety z wiekiem, z chorobami, także troszkę ty, tych ludzi się przewinęło. No ale mówię, ja jestem od dwudziestu sześciu lat. No tak jakoś wyszło, Krzysiu przyszedł z kolegą, poprosili mnie i zdecydowałem się i po prostu cieszę się, że tą przygodę ciągniemy jakaś.
Piosenki zespołu Średzioki były grane w rozgłośniach radiowych i stacjach telewizyjnych. Zespół Średzioki przez trzydzieści lat koncertował w wielu miejscach Polski i świata, reprezentując powiat średzki.
Udało się koncertować Czechy, Francja, Niemcy, Polska to już globalnie tutaj na okrągło nie tylko Wielkopolska, ale też cała Polska. No i tak w skrócie myślę, że to takie te najważniejsze państwa.
Dokonania zespołu Średzioki można było obejrzeć na przygotowanej wystawie zdjęć w Średzkim Ośrodku Kultury.
W zasadzie pierwsza taka inicjatywa odbyła się dziesięć lat temu, na dwudziestolecie Kapeli Średzioki, a pomysłodawcą wystawy towarzyszącej wtedy koncertowi był pan Józef Odalanowski. No i po dziesięciu latach spotykamy się znowu i oglądamy kolejną wystawę, która jest poszerzona o nowe zdjęcia, bo Średzioki mają tak bogatą ilość fotografii w swoim archiwum, że myślę, że jest porównywalna do ilości piosenek, które tworzą.
Wystawę będzie można oglądać na korytarzach Średzkiego Ośrodka Kultury.